Pierwsza uwaga, zanim zaczniemy rozwiązywać to zadanie. Nie mylcie wielomianu zerowego z wielomianem stopnia 0. To są dwa różne wielomiany. Zapisałbym to nawet w zeszycie. Wielomian zerowy to nie jest to samo, no, przy pomocy takich trzech kreseczek przekreślonych, to nie jest to samo co wielomian stopnia 0. Co wielomian stopnia 0? Otóż wielomian zerowy poznajemy po tym, że to jest taki wielomian, którego wartość stale wynosi 0. I dla podkreślenia tego faktu zapisujemy zamiast znaku równa się nawet takie trzy kreseczki, tak jak mieliśmy w trójkątach przystawanie, czyli coś, co jest jednakowe, prawda, przystające, jednakowe. No to właśnie tutaj mamy w tym wielomianie dla podkreślenia, że wartość tak jakby ciągle osiąga to 0. Natomiast wielomian stopnia zerowego to jest taki wielomian, którego wartość jest równa pewnej stałej liczbie, ale ta liczba oczywiście musi być liczbą różną od zera. Czyli moglibyśmy na przykład otrzymać tutaj wielomian w od x to się równa 2, pierwiastek kwadratowy z 2 i tak dalej, i tak dalej. Jak więc w praktyce otrzymać wielomian zerowy? To, co nas interesuje aktualnie w tym zadaniu, ja nawet to tutaj podkreślę. No to nas interesuje, wielomian zerowy. Otóż w pierwszym kroku, moi drodzy, musimy wyznaczyć taki wielomian, jak podają nam tutaj w poleceniu, składający się z iloczynu, wielomianu w od x i f od x, a następnie od tych dwóch wielomianów, od tego iloczynu będziemy odejmowali wielomian h od x. No więc zapiszmy to działanie tutaj pod spodem. W od x razy f od x minus h od x to się równa. Wstawmy w miejsce wielomianu w od x to wyrażenie minus 3x plus 5. I żeby podkreślić to, że ten wielomian stanowi całość, to schowajmy go w nawias. Następnie znak mnożenia, teraz wstawiamy do nawiasu wielomian f od x w postaci x kwadrat plus bx plus c. I od niego odejmujemy wielomian h od x, czyli minus 3x do potęgi trzeciej, minus x kwadrat minus 2x plus 20.
No to, moi drodzy, teraz musimy uprościć tą całą taką długą linijkę. Na początek wymnażając każdy wyraz z drugiego nawiasu przez pierwszy wyraz z pierwszego nawiasu. No to zaczynam. Minus 3x razy x kwadrat to się równa minus 3x do potęgi trzeciej. Skąd ta potęga trzecia się tutaj pojawia? Pamiętajmy o tym, że jak mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki potęg dodajemy, więc 1 plus 2 daje nam 3. Pamiętajmy też, że należy w pierwszej kolejności wymnożyć współczynniki, które stoją przy zmiennych. W tym przypadku wymnożyłem minus 3 razy 1 i otrzymałem minus 3. A teraz wymnażam, uwaga, minus 3 razy b, otrzymuję minus 3b. No i do tego dokładam jeszcze x kwadrat, tak? Bo x do pierwszej razy x do pierwszej daje nam x kwadrat. Następnie mamy minus 3cx, ok? I teraz każdy wyraz z tego nawiasu będziemy wymnażali przez piątkę, a zatem otrzymamy plus 5x kwadrat plus 5bx plus 5c. Pięknie nam to poszło. Następnie musimy opuścić ten nawias, zmieniając znaki wyrażenia na przeciwne, ze względu na to, że przed nawiasem stoi znak minus. O, ten znak będzie nam tutaj wszystko zmieniał. No to przepisujemy to wyrażenie z przeciwnymi znakami. Plus 3x do trzeciej plus x kwadrat plus 2x minus 20. To się równa. Następnie przed nami redukcja wyrazów podobnych. Patrzcie, minus 3x do trzeciej redukuje się ładnie z plus 3x do trzeciej. Później, tutaj na razie już nic nie zredukujemy. Nie, zredukujemy, dobra, to piszemy tak. Ustawiając sobie od razu te wyrazy w kolejności malejącej potęgi, czyli mamy minus 3bx kwadrat. Później patrzymy na 5x kwadrat plus x kwadrat to jest plus 6x kwadrat. Ja sobie od razu skreślę te trzy wyrazy po to, żeby one mi już tutaj nie przeszkadzały. Później wszystkie wyrazy z x-ami. Dobra, to tutaj nie ma co zredukować, tylko przepiszemy je. Minus 3cx plus 5bx plus 2x. Ok. Skreślam, skreślam i skreślam. No i na koniec wyraz wolny, czyli plus 5c minus 20. Wracając na krótko do definicji wielomianu zerowego, zastanówmy się teraz, w jaki sposób taki wielomian uzyskać w naszym przykładzie. Co my musimy właściwie spełniać? Jakie warunki? Otóż Żeby wartość wielomianu wynosiła 0, to zapamiętajcie, każdy współczynnik stojący przy zmiennej x musi się wyzerować. I my musimy właściwie te współczynniki tutaj ładnie zauważyć. A żeby to zrobić, to wszystkie zmienne w tej samej potędze będziemy wyłączali przed nawias jako wspólny czynnik. Popatrzcie, wyłączam x kwadrat. Do nawiasu wstawiam to, co stało przy x kwadrat, więc będzie to kolejno minus 3b oraz plus 6. Następnie z tych trzech wyrazów wyłączam przed nawias x. A do nawiasu wstawiam to, co stało przy x, czyli kolejno minus 3c plus 5b plus 2. No i jeszcze dopisujemy na koniec wyraz wolny plus 5c minus 20. I w tym miejscu kończymy zapisywanie właściwie tego działania. Co robimy dalej? Dalej, moi drodzy, oznaczmy sobie współczynniki. Tutaj mam współczynnik A2. Dlaczego A2? Nie, A2 tak. A2 dlatego, że ten współczynnik stoi przy zmiennej w drugiej potędze. Tak, dlatego tutaj tą dwójkę dopisuję. Tutaj mam zmienną w pierwszej potędze, więc ten cały współczynnik nazywam A1. A tutaj nie mam x, to znaczy x jest w zerowej potędze, więc nazywam ten wyraz A0. Dobrze, troszeczkę teraz podniosę tutaj, żebyśmy się zmieścili z rozwiązaniem. No i weźmy ten nasz warunek, o którym sobie rozmawialiśmy, kiedy wielomian jest zerowy. Otóż wtedy, gdy współczynnik A2 będzie się równał 0 i współczynnik A1 będzie równy 0 i jednocześnie współczynnik A0 będzie się równał 0. Jeśli to wszystko, co tutaj mamy, wyzerujemy, to wtedy wielomian będzie zerowy. Logiczne. No więc współczynnik A2, żeby się wyzerował, to musi zajść coś takiego. Szóstkę przenoszę na prawą stronę ze zmienionym znakiem. Dzielę obustronnie równanie przez minus 3. B musi być równe 2. Wtedy współczynnik A2 się wyzeruje. Następnie współczynnik A1 będzie równy 0 wtedy, gdy zajdzie coś takiego. Minus 3c plus 5b plus 2 to się równa 0. Ok.
Dobra, mamy dwie niewiadome, ale jedną niewiadomą już policzyliśmy, więc wstawmy tutaj w miejsce literki b dwójkę i w ten sposób wyznaczymy, ile wynosi c. Otrzymamy minus 3c, 5 razy 2 to jest 10, plus 2 to się równa 0. A zatem otrzymamy minus 3c to się równa 10 plus 2 to jest 12. Przenoszę 12 na prawą stronę ze zmienionym znakiem. Dzielę obustronnie równanie przez minus 3 i otrzymuję c równe 4. No i teraz sprawdzenie właściwie na koniec tutaj nam pozostaje, bo jak otrzymamy c równe 4 w tym miejscu, to znaczy, że wszystko dobrze policzyliśmy. 20 przenoszę na prawą stronę, dzielę obustronnie równanie przez 5 i c jest równe 4, czyli zgadza się. Możemy już zapisać odpowiedź. Możemy zapisać odpowiedź, że dla b równego 2, c równego 4, wielomian będzie wielomianem zerowym.